Cześć youtuberzy, z tej strony Lukcio32. Na początku filmu mam dla Was małą informację. Oczywiście kontynuujemy, jest druga część poprzedniego filmu, czyli trasa we własnej ciężarówce, część druga, ale w tym filmie nie będziemy jechać, kontynuować tej trasy Peterbiltem 389, ponieważ pojawiły się problemy techniczne odnośnie tej ciężarówki, którą musiałem usunąć. W związku z tym trasę tą będę kontynuował Peterbiltem model 579, tym standardowym z gry, w takiej wersji, jak tutaj widzicie, w czarnym malowaniu. Będę jechał nadal do firmy, do Stockton, do firmy HMS, wioząc dwa kontenery części zamiennych. No to by nie przedłużać tego wstępu i wytłumaczenia się, dlaczego ta ciężarówka, a nie tamta z poprzedniego filmu, zasiadam za kierownicą Peterbilta 579, uruchamiam silnik, włączam bieg, odpalam światła, migacz i jedziemy. Spuszczam z ręcznego i jedziemy. I jedziemy do miasta Stockton. Już teraz mogę Wam powiedzieć, że w trzecim filmiku z tej gry, z American Truck Simulator, będę testował, będę miał dla Was, nie powiem, że niespodziankę, ale będę chciał Wam pokazać dwie, no może nie dwie. Ponownie zdecyduję się na kolejną własną ciężarówkę, która już na stałe będzie ciężarówką, którą będę jeździł. Jeszcze nie wiem, jaka to ciężarówka będzie, ale będzie to ciężarówka do kupienia u dealera albo Peterbilta, albo Kenwortha. Jeszcze nie wiem, na co się zdecyduję. Czy będzie to współczesna ciężarówka, czy będzie to amerykański klasyk. Tego jeszcze nie wiem. Na razie jadąc do Stockton, podziwiam sobie zza szyby Peterbilta 579 widoki oraz podziwiając na przeciwnym pasie jadące amerykańskie ciężarówki. Te współczesne i te klasyczne.
Zapewne na poprzednim filmie mogliście zauważyć różne inne ciężarówki w trafiku, czyli w ruchu AI. Czym to jest spowodowane? W internecie, na forum chyba na forum SCS odnośnie modów do ATS znalazłem dwa zestawy, może nie tak. Znalazłem samochody AI w trafiku oraz ciężarówki w trafiku wydane przez użytkownika znanego wszystkim użytkownika JZCat. Pierwszy mod to mod dodający do trafiku samochody osobowe plus motocykle, gdzie osobówki mają emblematy marek oraz emblematy z nazwą marki. Czyli mają logo pokazujące daną markę oraz z tyłu nazwę, że jaki to jest model samochodu, jaki to jest samochód, jaki model. Oraz dodane są tam motocykle. Drugi Traffic Pack to jest Truck Traffic, to jest zestaw, to jest traffic, w trafiku pojawiają się różne modele amerykańskich ciężarówek. Bardzo fajne i warte ściągnięcia, ponieważ urozmaica to jazdę. Nie jeżdżą tylko i wyłącznie Peterbilty 579 w różnych wersjach kabinowych, ale jeżdżą również Freightlinery, Internationale, różne stare Peterbilty. Zresztą możecie zobaczyć. Dodatkowo możecie zobaczyć, że na drodze pojawia się również Kenworth model T800. Jest spowodowane tym, że ten model jest modem, jest samodzielną ciężarówką do gry, która pojawia się również w ruchu AI. No, muszę się teraz skupić, żeby znowu, że gdzieś nie przejechać coś i nie tego. I tak, skręcamy na Sacramento Stockton. Tak jak mówiłem, w następnym odcinku będę jechał kolejną własną ciężarówką, która być może, po czym zdecyduję, czy ta ciężarówka będzie już moją stałą własną ciężarówką.
Przede mną już niewiele. Minąłem właśnie, zaraz minę miasto Sacramento, następnie wjadę do miasta Stockton i kierując się w kierunku na San Rafael, przed bramkami w kierunku Stockton-San Rafael skręcę w prawo, na zjeździe. No dobra, to już niedaleko mam do bazy. Przede mną jeszcze miasto Sacramento, a później Stockton. Uruchamiając grę, zauważyłem, że już niedługo, za kilka dni, SCS planuje pierwszą aktualizację do gry, pierwszą aktualizację do gry, jeśli dobrze wyczytałem z tych informacji, maleńką aktualizację do gry, która doda nam klasycznego Kenwortha W900, coś co ucieszy fanów klasycznych amerykańskich ciężarówek. Wiem, że moderzy stworzyli Kenwortha W900, który jest dostępny do pobrania na różnych stronach z modami do ATS, ale chciałbym zobaczyć, jak według SCS-u, jak SCS stworzyło Kenwortha, no wjechał mi, Kenwortha W900. I co doda ta maleńka, mała aktualizacja do ATS-a. Na razie przede mną jeszcze podróż do Stockton. W kontynuacji, w części drugiej, czyli kontynuacji poprzedniego odcinka, trasa we własnej ciężarówce. Jest to część druga. Marzy mi się też, że jeśli studio SCS stworzy Kenwortha W900, to mogliby stworzyć Peterbilta model 379 lub 389. Lub mogliby stworzyć jakiegoś cabovera w stylu Peterbilta 308, 362, 382. Wiem, że jest taki cabover Peterbilta na wzór Kenwortha K100. Podobny do Kenwortha model K100. Ale co będzie, to będzie. Na razie dobrze jest jak jest. No, przede mną skręt. Bo jestem już w mieście Stockton. Kieruję się na San Rafael. Przed bramkami jest zjazd, gdzie zjeżdżam i kieruję się w lewo. Ja powiedziałem w prawo chyba? W lewo, w lewo, no.
Mam nadzieję, że stworzony przez studio SCS Mam cichą nadzieję, że stworzony przez studio SCS Kenworth W900, który będzie dodany w pierwszej aktualizacji do ATS, będzie posiadał silniki Caterpillara. Bo nie wyobrażam sobie, żeby studio SCS nie dodało Caterpillara do silników, które występowały w Kenworthie model W900. Mam też cichą nadzieję, że SCS tworząc kolejne stany w Ameryce, amerykańskie stany, stworzy słynną drogę 66. Była to klasyczna droga, która łączyła zachód ze wschodem, czyli Kalifornię z wschodnim wybrzeżem. Teraz ta droga już nie istnieje, ale już nią ruch jest znikomy. Pozostała tylko historia. Została zamieniona drogą międzystanową, drogą 40, z numerem 40. Ale mam nadzieję, że SCS stworzy tą słynną Route 66, czyli drogę 66. Czyli tak zwaną autostradę łączącą zachód ze wschodem, albo jak to woli, wschód z zachodem. Czyli zaczynało się to wszystko w mieście chyba San Francisco, jeżeli nie jestem pewny, a kończyło się w Nowym Jorku, gdzieś na wschodzie. W jakim mieście dokładnie nie pamiętam. Nie chcę tutaj skłamać. Cieszy mnie informacja, że SCS właśnie wydaje pierwszą maleńką, małą aktualizację do swojego nowego do swojego jednego z flagowych produktów, czyli ATS-a, i nie przestaje zajmować się również europejskim ETS-2. Cieszy mnie, że stworzył wreszcie pierwszą ciężarówkę SCS tworzy. Jest to Kenworth W900. Jest to klasyczny model amerykańskiego Kenwortha, jednej mojej ulubionej marki, jednej z moich ulubionych marek amerykańskich ciężarówek, która zajmuje drugie miejsce. Na pierwszym miejscu, tak jak mówiłem, u mnie jest Peterbilt.
Na drugim miejscu Kenworth, na trzecim Mack, modele z długim przodem, a potem już znajduje się International, Freightliner i Western Star. No, muszę uważać tutaj, żeby nie wjechać komuś w kufer. Mam pytanie, ciekawi mnie jedno, czemu firma Studio SCS, tworząc ATS-a, zdecydowało się stworzyć współczesny model Peterbilta 579 i Kenwortha, i tego nowego Kenwortha, to jest 600, 608, jeżeli się nie mylę. Dlatego stworzyli ten modele, ponieważ będąc w fabrykach Kenwortha i Peterbilta i tworząc modele, dostali pozwolenie na stworzenie tylko i wyłącznie współczesnych modeli tych ciężarówek, czyli ich najnowszych flagowych produktów. Niestety w tych modelach zabrakło silników Caterpillara, które już nie są produkowane do samochodów ciężarowych, a jedynie są używane w koparkach, spychaczach, ładowarkach, wielkich i ciężkich wywrotkach górniczych z serii 77, 77, 777, 779 oraz w wielkich koparkach górniczych. Te silniki również można znaleźć w silniki Caterpillar można znaleźć tylko w klasycznych ciężarówkach. No, dojechałem na miejsce, teraz pora odstawić naczepę z częściami zamiennymi i zakończyć drugi odcinek. Zagrajmy bezpiecznie, dobra. Teraz sprawdźmy, gdzie mamy parkować. Tutaj, dobra, czyli musimy... No, teraz muszę się sposiłkować kamerą numer 3, bo tak mi łatwiej zajechać. Dobra, No i dojechałem. Przejechałem dystans 278 mil w czasie 10 godzin 44 minut. I w tym momencie kończę drugą część odcinka pod tytułem Trasa we własnej ciężarówce, czyli i odcinek drugi. Już teraz zapraszam Was na odcinek trzeci, w którym zdecyduję, jaka ciężarówka będzie moją własną ciężarówką, na którą będę wykonywał kolejne trasy.